Końsy na każdą platformę, automatyczna dostawa, a także siedem procent taniej z hasłem Lachu. Zapraszam na fifa coins kropka p l. Link w opisie. Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Alfabetu. Tym razem zajmiemy się literą T. Bardzo dziękuję wam za wszystkie składy, które podesłaliście. No oczywiście na Facebooku, ale też pod, pod, pod poprzednim odcinkiem. No i zobaczmy sobie na skład, na ławkę rezerwowych na początku. Jest Carlos Tevez, jest Trapp, Tremoulinas, Totti, oczywiście nie mogło go zabraknąć. Jest też Kolo Touré, jest Tytoń, taki polski akcent i Traore. A cały skład mój pierwszy prezentuje się w następujący sposób. Jest e, Turnbull, mam nadzieję, mam nadzieję, że dobrze powiedziałem. Mamy dwóch Taylorów na środku obrony i na lewej obronie również. Jest też Terry, mamy tutaj Trippera, mamy Yaya Touré, jest też Titej, mamy Tiote, na lewej stronie Tadic, który ma tylko siedemdziesiąt pięć tempa. Troszkę mnie to martwi, ale jest Traore, którym gra mi się genialnie w karierze, także mam nadzieję, że tutaj też tak będzie. I mamy jeszcze Townsenda na prawej stronie pomocy, więc tak prezentuje się cały skład. Tradycyjnie zagram sobie nim jeden mecz i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. A już za tydzień w następnym odcinku przejdziemy do kolejnej litery alfabetu, więc składy możecie wysyłać oczywiście pod spodem. Jeśli ktoś też nie widział jakimś cudem jeszcze tej mojej nowej serii, także mm, odcinek, czekajcie, jak wy to oglądacie, odcinek był wczoraj, więc możecie sobie wbić, zobaczyć na spokojnie już drugi odcinek. Także lecimy z meczem, po prostu zobaczymy, jak się będzie grało, aczkolwiek boję się trochę tego mojego e, środka obrony tutaj z Taylorem i z Terrym. No i zobaczmy sobie na skład mojego przeciwnika. cztery trzy trzy, formacja tykalni. Jest Embolo, jest Shaqiri, mamy Mangale, mamy Zumę, e, Walkera i na lewej stronie Luke Shaw, na bramce Begovic. E, jest jeszcze chyba Sissoko na środku pomocy. Fajnie ten składzik wygląda, aczkolwiek ja Embolo powiem wam, że oprócz kariery to nie grałem praktycznie w ogóle, więc jestem ciekaw, jak się będzie spisywał e, u mojego przeciwnika. Także jeśli to jest jakiś um, widz, który mnie ogląda, to bardzo serdecznie pozdrawiam i zobaczymy, jak się będzie grało moim składem, aczkolwiek mój środek obrony to może być przekleństwo moje. Tadic! Ja się po nim tego nie spodziewałem. jeden do zera w szesnastej minucie spotkania. Pomimo tego, że on tempa jakoś dużo nie ma, to strzelił bramkę na jeden do zera. Jak on tam wjechał w to pole karne, jak on się przepchnął, nie mam pojęcia. W każdym razie wygrywamy jeden zero. To jest najważniejsze. No nie, i mamy jeden do jednego, ale ta piłka przeszła. Nawet nie wiem, jak tam się dostała pod nogi jego napastnika. Jak to przeszło przez moją obronę bramkarza. Idealnie tak przed linią bramkową. Nie mam pojęcia. Tak się zawsze zastanawiam, jestem ciekaw, czy ten mój przeciwnik, jak gra ze mną, też ma takie dropy, czy nie. Był faul, czy nie? Nie, chyba nie było. Carlos Tevez w ogóle wpuszczony tyle co na boisko. Zobaczmy, jak sobie poradzi. Dobre podanie do Teveza, tak jest. Nie schodzimy w pole karne jeszcze. Teraz zejdziemy.
Zatrzymam się, jeszcze góra i technicznie. Miałeś to wykończyć technicznie! Dlaczego się poślizgnął albo chciał ślizgiem to w ogóle wykończyć? Jeszcze gorzej. Dziwna decyzja, no ale cóż, nadal jeden do jednego, siedemdziesiąta pierwsza minuta spotkania. No, Yaya Touré, dobre podanie i Carlos Tevez w siedemdziesiątej ósmej minucie strzela bramkę na dwa do jednego i to mi się podoba. Jakie przejęcie Teveza, Carlos Tevez, czy to będzie jeszcze jedna bramka? Słupek? Nie, no to już ciężko było dobić, ale znowu wślizgiem w ogóle Tevez, nie wiem dlaczego, ale szkoda, że ta piłka wypadła, słupek i jeszcze ona się tak odbiła, że wypadła. Myślałem, że wejdzie od słupka, ale niestety. No i mamy koniec tego spotkania, udało się wygrać następny meczyk w alfabecie. Także to mnie cieszy, aczkolwiek powiem wam, że oj, dokończymy tą serię i ja tutaj raczej żadnej nowej serii na P C nie będę kontynuował już później po bohaterze i po alfabecie, bo to jest tragedia. No i to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście kolejna litera alfabetu za nami. Pora przejść na następną. Wszystko wam oczywiście napiszę na grupie, na prętach. Tam sobie powrzucamy w ogóle składy. Dziękuję raz jeszcze, że podsyłacie to wszystko. Łatwiej o wiele mi jest tworzyć składy wtedy, także naprawdę czynnie przyczyniacie się do tego, że ta seria jest kontynuowana. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, na razie i piona!